Cześć Koziorożce, tu Droga Duszy. Przychodzę do Was z krótkim czytaniem z trzech kart, cele, narzędzia i ścieżka. I jest to oczywiście czytanie ogólne, więc bierzcie, jak z Wami rezonuje. Nie nastawiajcie się, nie blokujcie, nie projektujcie. Jest to przestrzeń poszerzania świadomości, a nie blokowania i nakładania jakichś murów, wzorców, dogmatów. Bierzcie tylko to, co do Was przemawia. I pamiętajcie, czas jest płynny, role sobie zamieniajcie. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że piszecie, wymieniacie się filmikami, za to, że jesteście moją wielką inspiracją i taką siłą napędową. Dziękuję Wam za całe wsparcie, że wspieracie kanał. Jeżeli nadal chcecie wspierać, to w opisie filmu jest link do Buy Coffee, tu możecie mi postawić kawkę. Natomiast możecie to zrobić też poprzez przycisk Wspieraj i w ramach tego ja robię czytania poszerzone, dodatkowe, raz, dwa razy w tygodniu, zależy jak mi czas pozwoli. Jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna. I to są też czytania ogólne. To, to nie są czytania prywatne. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga małpa gmail kropka com, który wyskakuje na końcu filmu i wtedy możemy się umawiać na czytania prywatne. Dobra, łyczek herbaty i zaczynamy. Na początek priorytety, moi drodzy. Ja Wam przeczytam te priorytety. Nie odkładaj wszystkiego na ostatnią chwilę i nie staraj się być perfekcjonistą. Podziel swoje wielkie zadania na małe kroczki i rób je spokojnie, jeden za drugim. Zmodernizuj rozkład zajęć tak, abyś mógł regularnie poświęcać czas swoim priorytetom. Bądź asertywny w mówieniu nie każdemu, kto chce, byś zboczył ze swojej drogi. I znajdź dobre strony obecnej sytuacji, to mamy w podstawie. Więc ustalacie priorytety, ustalacie swoje granice, tak? Nie, nie pozwalacie przekraczać swoich granic, ale też nie przekraczacie granic innych osób. Um, jakby patrzycie pod tym kątem, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Tak to przemawia. Dobrze, zobaczymy sobie, co tarot. Cele. Co tarot na to? Cele. Cele. Cele, cele, cele. Siła. Mm. Równowaga. Umiarkowanie. Jakby tworzenie, przelewanie z jednego kielicha do drugiego. Harmonizowanie, odnoszę wrażenie, pewnych sytuacji. Z siłą, z energią, z umiarkowaniem, żeby to wszystkie energie, żeby grały na równi.
Chcę powiedzieć też, dla kogoś może być coś takiego, co się wylosuje, co będzie, co będzie pierwsze, to będzie moim priorytetem. Nie wiem, dla kogoś może to, może to przemawiać, ale bycie ugruntowanym i takim w przepływie. Królowa Mieczy, ona mi cały czas się pokazuje, więc teraz przy tym czasie, kiedy zakończamy ten rok dziewiątki, jest bardzo dużo odcinanych rzeczy, bo to ważne jest, żeby pokończyć pewne sytuacje z przeszłości, które długo się ciągną za Wami. Sprawdźcie sobie y, Wasz ascendent też, y, księżyc, y, w jakim znaku macie, y, bo to jest bardzo istotne, to daje pełnię obrazu, tak? Um, bo, bo, bo słońce to jest tylko jeden z aspektów. Ciężar jakiś, odcinacie ciężar, który albo został na Was narzucony, albo sami na siebie wzięliście i to czasami nieświadomie. Już tego nie chcecie, już to Wam ciąży, już yy, Wy się zmieniliście, sytuacja się zmieniła, a ciężar nadal pozostał, więc jest tu rozprawianie się z tym, jakaś jasność, prawdziwość, um, równoważenie, bo coś było źle rozdzielone, tak, bo nie było tej równowagi, nie było wymiany w braniu i dawaniu. I ja teraz widzę, wiem, bo być może się nauczyłam, bo Królowa Mieczy widzi teraz jasno, to jest osoba wykształcona, osoba światła, świadoma. Um, I to nie tylko chodzi o tą naukę taką rzeczywiście yy, instytucjonalną, ale osoba, która czyta, która rozmawia, która wymienia się informacjami i widzi teraz jasno, że wzięła na siebie za dużo. Że przez to musiała się yy, zakuć w zbroję, żeby podołać temu wszystkiemu, a ona by chciała być też królową kielichów, tak? Królową miłości, królową, królową szczęścia, spełnienia, radości, lekkości. Jakby nie chce już tej zbroi. Ale najpierw musi pozamykać stare sprawy, musi powyjaśniać, no, żeby pozbyć się tego ciężaru. Dobrze. Narzędzia w takim razie. Narzędzia. Śmierć. Zakończenie. Proszę, zakończenie. Koniec. Zamykam jakiś etap. Przechodzę na wyższy poziom, bo ja wiem, że tam już jest coś innego. Być może inni tego nie widzą, ale ja wiem, że tam, tam będzie lżej, że tam będzie łatwiej, że zaczynam coś świeżego, nowego, że się odradzam na nowo, że mam szansę, tak, się odrodzić. I być może tak jak w tej karcie, to ktoś chce prze, przebłagać tę śmierć, bo ona tu przyszła. To jest super karta, naprawdę uwielbiam karty śmierci, bo one są odświeżające. Ona nie zwiastuje w tym układzie niczego złego. Z tym, że dlaczego to odwróciłam? Są być może osoby, które chcą przebłagać tę śmierć, tak, które nie chcą zmieniać sytuacji, ale sytuacja się zmieni pomimo tego, że czy chcą, czy nie chcą, bo tam jest odrodzenie. I niektórzy niestety już się nie odrodzą, ale Inni powstaną, tak. Jest tu takie przesłanie, zakończ yy, stare sprawy. To, co ma się zakończyć, i tak musi się zakończyć. Zrób to odważnie. Nie, nikt tego nie przebłaga, bo to pewne rzeczy mogą się zakończyć, ale bardzo, bardzo boleśnie, tak? Jeżeli sami tego nie zakończymy. Jeżeli one muszą już się zakończyć, to one mogą się zakończyć tak, ale bardzo boleśnie. W związku z czym lepiej samemu zamykać po swojemu pewne tematy, kończyć sprawy, żeby zrównoważyć, żeby to nie było takie nagłe, ustalić priorytety, co jest dla mnie w życiu najważniejsze, co mi pomogło, co mi dało wzrosnąć, co było dla mnie dużą lekcją, co było dla mnie nauką. Bardzo tak duchowo, nie żyj iluzjami, nie daj się wciągnąć w jakieś iluzje, że coś może trwać wiecznie. Nie, tu jest zmiana, pewna w życiu jest zmiana i cztery kielichy. Nie żyj przeszłością, tu już nie ma co zbierać, chociaż z tej przeszłości rodzi się coś nowego. Tamtego świata już nie ma, powstaje nowy. Nowy, być może jeszcze tego nie widzisz, ale czujesz, czujesz, że idzie zmiana. Nie daj się zwieść iluzjom. Nie będzie już tak jak dawniej. Świat idzie do przodu, świat się zmienił, ludzie się zmienili. Nie ma tamtej osoby, jeżeli myślicie o osobie. To znaczy ona może być, ale już jest zupełnie inna. Ścieżka, ścieżka. Królowa denarów. No słuchajcie, być może ktoś tu się odradza, właśnie jako królowa denarów. No to jest proszę ziemska energia, ktoś, kto był wytrwały, ktoś, kto był skrupulatny, dokładny, teraz może korzystać. To przychodzi ta nagroda, zrównoważenie tego. Ym, wiedza, mądrość, umie upolować coś dobrego, tak? To jest kobieta, która jest autorytetem sama dla siebie. Ona jest mocą, ona jest energią, ona umie zarobić, umie zadbać. Jest taka trochę, no ma w sobie, oczywiście każdy ma męską i żeńską energię, ale ma ten zmysł, ma zmysł do interesu, ma zmysł taki konstruktywny, ogarniający. Jest bardzo kobieca, ale z drugiej strony ma ten właśnie zmysł do, do działania, do materializacji tego, czego ona chce. I to wcale nie musi tego robić, ona może tą energią wpływać tak, że to się po prostu będzie zadziewać. Ludzie będą to robić. Ale ona nie jest bezczynna, jakby ona tu co prawda siedzi, jest ugruntowana, jest uziemiona.
Ale ona taką energię przyciąga. I kobiecą, i męską. Ona też, też przyciąga właśnie uwagę swoją stabilnością. Ona jest świetnym oparciem. I być może dała na siebie narzucić zbyt dużo wcześniej, czy daliście na siebie narzucić zbyt dużo, bo królowa denarów potrafi unieść bardzo dużo. Jest bardzo długo cierpliwa, ale przychodzi moment, kiedy potrafi, tak, tak jak wzięła dużo na siebie, potrafi to zrzucić. I wszystkim dookoła mogą się otworzyć oczy. Inni błagają tutaj, żeby ona tego nie robiła, bo oni sobie nie poradzą. Ale ona sobie już też dalej nie chce niszczyć życia, nie chce zatruwać życia. Ona chce być sobą. Wzięła jakąś odpowiedzialność na siebie być może i za dużo. Teraz ma tą, tę mądrość, przychodzi ten moment zaczynania czegoś od początku, przerobiła, przepracowała, wyrównała energię i mówi: teraz to sobie bierzcie to sami na siebie, na swoje barki, na swoje plecy. Ja się odradzam jako piękna, młoda, seksowna, cudowna kobieta, wartościowa, znam swoją wartość, szanuję siebie, opiekuję się sobą. Jestem na przykład matką, jest, mogę być żoną oczywiście, jestem głową, tak? Jestem domem, jestem wszystkim, ale to nie znaczy, że ja muszę to wszystko dźwigać na swoich barkach. Jestem świetnym organizatorem, jestem świetnym przywódcą, jestem świetnym drogowskazem, ale nie, nie będę brała na swoje barki czyichś trudów, czy brał, bo pamiętajcie, że role sobie zamieniacie. Czyichś win, czyichś trosk, czyichś obciążeń. No i to jest takie bardzo tak głęboko. Jest szczęście, radość, spełnienie, to jest dopiero wchodzenie w to. Więc karta czterech buław mówi o bliźniaczych płomieniach, o, o spełnieniu, o szczęściu, o świętowaniu, o ślubach, o radości, o wszelkich imprezach w terenie, na dworze. Kończy się dziesiątka mieczy. Ja już nie daję w siebie wbijać tych mieczy. Nie pozwalam e, niszczyć sobie życia, nie pozwalam... Sama siebie być może tak niszczyłam, bo sama sobie na to pozwalałam, żeby, że uniosę, że dam radę, że udowodnię, że mogę jeszcze, że jestem niezwyciężona, że jestem wytrwała. Oczywiście to są super, fajne cechy, okej. Ale nie trzeba tego nikomu udowadniać. Nic nie musicie nikomu udowadniać. Udowadniacie sobie, bo być może wy sobie udowadnialiście, tak, że dacie radę, że możecie, że wytrzymacie. Ale teraz już przyję, przyjęłyście czy przyjęliście tę lekcję, już więcej nie będziecie, bo wy już wiecie, że wy to potraficie, ale nie musicie. No więc zrzucacie jakiś ciężar. Okej, co tu chce być jeszcze powiedziane w tym umiarkowaniu?
Proszę, królowa denarów się równoważy. Ona jest wierna, ona jest wierna sobie przede wszystkim, tak? Bo to jest najważniejsze. Jest wierna sobie, wierna swoim ideałom, swoim przekonaniom, swojemu ciału, tym, temu, co, co mówi. Ona słucha go, ona przywróca, przywraca, przepraszam, równowagę. Ona ma moc, moc w ręce. Tu ma tego asa, asa denarów. Ona umie nim obracać, ona umie z nim pracować. Ona ma olbrzymie doświadczenie i z tego korzysta, tak? Jest też wrażliwa, czuła, kochająca, opiekuńcza, troskliwa, obfita. Mała cesarzowa dwa razy się zaznaczyła, więc komunikacja, rozmowa, obserwacja też. Co tu jeszcze? Może czegoś się uczycie, douczacie, równoważycie właśnie lub się czegoś nauczyliście, ale wchodzicie w nowy okres. Ach, królowa kielichów, proszę bardzo, następna królowa. Miłości, radości, spełnienia, troski, uleczenia. Zamyka się trudny etap. Tu bardzo często to się pokazuje. Jest okres uzdrawiania. Może pracowaliście z tym, może macie terapeutę, może macie kogoś, kto was prowadzi lub jesteście właśnie taką osobą uzdrawiającą, uzdrawiającą też innych. I uzdrawiacie się głównie dla siebie, nie dla kogoś. Bo ważne jest, no fajnie mieć taką inspirację, jeżeli sami nie potrafimy z czegoś wyjść, z jakichś uzależnień, lęków, robimy coś, to, to motywacją pierwszą jest, robię to dla kogoś, nie wiem, dla dzieci, dla rodziny, ale e, generalnie robię to dla siebie, tak? Bo trzeba przejść na to, ja to robię dla siebie. To jest najważniejsze. E, Królowa denarów. Mam cel, dokładnie. Mam wiele opcji, wiele możliwości i z tego korzystam. Słucham swojej intuicji. Nie działam po omacku. Ja wiem, ja jestem nakierowana na cel i idę w tę drogę, w tę, tę stronę, tą drogą. Podążam. Już nie, nie próbuję tego, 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 może tamtego. Ja już wiem, ja już tyle napróbowałam z tych wielu kielichów, tyle beczek soli zjadłam, że ja już dziękuję. Ja już jestem przesolona, tak? <laughs> Ja już teraz realizuję siebie, już nie chcę. Więc może ktoś tu być na takim etapie dojrzałym, tak? Co nie znaczy, że to musi być ktoś, kto na przykład mówi, dobrze, przeżyłem już wszystko. Nie, absolutnie. Tu jest jakieś zebrane duże doświadczenie i to nie zawsze musi być, w, tu pokazuje się ktoś w dojrzałym wieku.
Ale może to być i wcześniej, ale ktoś miał jakieś trudne doświadczenia. Na przykład mm, nie było rodziców, zajmował się rodzeństwem, czy zajmowała się rodzeństwem, tak, młodszym, bo na przykład no, no, był, była najstarsza, mogła przejąć odpowiedzialność i, i tak, i to i, i wziął ktoś na siebie, na swoje barki tę odpowiedzialność, a teraz może wreszcie się z tego uwolnić, bo to było ciężkie, to było trudne, to nie, ktoś jakby został przedwcześnie obarczony jakimiś trudami. I może być właśnie taka sytuacja. I rydwan, ktoś się uwalnia, to co powiedziałam, rusza z impetem do przodu, realizuje teraz siebie, awansuje, wyrusza w podróż zagraniczną, odległą, romanse. Wreszcie mogę robić to, czego chcę od życia, bo wreszcie zrzucam z siebie jakiś bagaż, jakiś ciężar. Um, uwalniam się. Okej. Tu ktoś myśli, myśli o Was, mężczyzna, lub Wy myślicie o jakiejś kobiecie, jeżeli jesteście mężczyzną. Ale tu też jest choroba, ale jest, ale, ale <laughs> seksualność też jest pokazana, tak? Mm, więc jeżeli tu mężczyzna myśli o kobiecie, no to może właśnie namiętnością pała, ale to może być też ktoś, kto był przykuty do łóżka i się uwalnia z tego, zdrowieje, tak, wychodzi z czegoś. Lub też mi takie coś przychodzi, po wielu, wielu latach ktoś wspomina osobę, może niekiedy na łożu śmierci, nie, jakby niespełnioną miłość. Lub ktoś wspominał. Może ma list właśnie. Może dostał od dawnej miłości list. Czy dostała? Wysokie honory. Oddanie jakby czci, honoru, jakieś zasłużone kwestie. Ktoś tu zasłużył po prostu na uwolnienie, ktoś zasłużył na nagrodę, ktoś zasłużył na to, żeby teraz mieć wolną rękę, żeby żyć tak jak chce, żeby być z kim chce. To jest małżeństwo, tu jest nagroda, to jest świętowanie. Być może ktoś umarł już i ktoś został uwolniony z jakiejś sytuacji, tak? Z jakiegoś obowiązku, z jakiegoś trudu, z jakiegoś ciężaru i może wreszcie pójść swoją drogą. Może wreszcie się spełnić. No i co ziarna na to?
Portal. Czas, czas wejść wyżej. Dary znów, zobaczcie. To były, wszystko to są treningi, nasze lekcje. Ale otwiera się portal, żeby wejść wyżej. Zaginione lądy. Już kiedyś to zrobiłeś, już kiedyś to zrobiłaś. Pamięć duszy. O, może coś niesiecie właśnie z poprzednich wcieleń. Uleczacie jakieś kwestie z poprzednich wcieleń, bo ta sytuacja może się wydarzać, może była już kiedyś, teraz dostajecie na przykład nagrodę. Nie bierz na siebie całych, całego nieszczęścia świata, tak? To nie jest twoja odpowiedzialność, to nie jest, no właśnie, nie dźwigaj tego, stawiaj granice, ruszaj dalej. To nie jest twoje obciążenie, to nie jest twoja wina. To, co tutaj było powiedziane, za dużo na siebie ktoś wziął. I tu jest przeprosiny, tak? Mm. Jakieś y, trudy z przeszłości, jakieś y, prawda z przeszłości może wychodzi, może tu ktoś był niesprawiedliwy w jakichś wcześniejszych pokoleniach, mogą to być sprawy pokoleniowe i wzięliście odpowiedzialność za to rodową, nawet możecie nie wiedzieć, możecie to nieść na swoich barkach, bo jest to jakaś sytuacja karmiczna, tak? I teraz trzeba to uleczyć. Już nie bierzcie na siebie więcej odpowiedzialności, bo może byliście tak właśnie, nie wiedzieliście, skąd to się bierze, że zawsze bierzecie za kogoś odpowiedzialność na siebie. Jesteście taką na przykład matką Polką, która się poświęca, która wszystko pod nosek podstawi i tak dalej, i tak dalej. To są różne rzeczy. Opiekuje się mężem, opiekuje się wszystkimi rodzicami, sąsiadami i wszystkim, i wszystkim, i pieskami, i kotkami, i czym tam jeszcze tylko można. I mam tego już dosyć. Tak, nie chcę już się nikim opiekować. I teraz zastanówcie się, jeżeli macie tę sytuację, skąd to się wzięło? Bo to się tak znikąd nie bierze. Bo to jakby nie wypływa z potrzeby serca, tak? To, to nie jest tak, że kocham zwierzęta, to się nimi opiekuję i mam koty, psy, papugi, świnki i żółwie i tam wszystko inne. Tak, całą menażerię. Nie, to jest... Po prostu jest mi to narzucone. Czuję, że muszę to zrobić, ale nie jestem z tego powodu zadowolona, tak? Bo nie każdy musi to lubić, nie? No więc taka energia się pokazuje. Język ciała. Zwróćcie uwagę na to, czy w jakich sytuacjach się spinacie, co wam mówi wasze ciało. Pamiętaj o oddychaniu, spokój. Ja odnoszę wrażenie, że tu potrzeba jest rozluźnienia, to jest za dużo spięcia. Masaż. O, masaż, świetna sprawa.
dziesięć może jest ważne. I medytuj, uspokój umysł, uspokój ciało, zrelaksuj, dużo relaksu, odpoczynku. Praca zbiorcza. I chcę powiedzieć, że może właśnie tu był taki krąg ludzi, którzy współpracowali ze sobą, żeby, żebyście jakby braliście odpowiedzialność albo w pracy, albo w domu za kogoś. Ale też może być taka sytuacja, że ktoś Wam uświadomił, tak, że, że tu skończ z tym, że Ty za dużo na swoje barki bierzesz, że teraz niech inni przejmą odpowiedzialność, tak? Więc no, taka energia do rozważenia. Ok, to wszystko, co mam dla Was na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Widzimy się i słyszymy w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!